Witam Was serdecznie na kanale Grzyby w Nowej Hucie. Dzisiaj jest piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dla mnie data dość szczególna, a i kilka, a i kilka rzeczy w tym dzisiaj, w tym roku też się z tą datą połączyło, że tak powiem. Pierwsza sprawa to dokładnie dwa lata temu pierwszy spacer, jaki miałem z tym zwierzakiem, to właśnie tutaj po Lasku Łęgowskim. Pierwszy spacer po wyjęcia zza krat. Pies adopcyjny, schroniskowy, szczur pospolity, kompan moich podróży, moich tułaczek po krzaczorach. Niektórzy się dziwią, czemu mówię zbieramy, chodzimy. A to właśnie jest takie wytłumaczenie, dlaczego jest to my. Nie, nie jestem wysoko urodzony, jak to w niektórych miejscach jest sugerowane. Nie mam jakiegoś wielkiego mniemania o sobie, jak to też było sugerowane. Po prostu jest pies schroniskowy. Zachęcam do adoptowania, a nie do kupowania. No i sobie tak ze szczurkiem chodzimy. Druga sprawa to w końcu udało się ruszyć z domu po L cztery. W końcu można jakiś spacer zaliczyć. Przepraszam jednocześnie za głos, ale jakieś przeziębienie dopadło i głos jest jaki jest, chrypa jest niestety. Trzecia sprawa to w końcu doszła książka do mnie. Kolejna. Atlas hub i innych grzybów nadrzewnych. Siądziemy sobie pod dębem na środku Lasku Łęgowskiego i sobie ją rozpakujemy. Sam nawet nie wiem, co tam jeszcze jest w środku, jak to wygląda. Prezent sobie zrobiłem urodzinowo, świąteczno-urodzinowy. No i czwarta sprawa jaka jest, to też zauwa-, nie wiem, czy zauważyliście, ale wielokrotnie nagrywam, nagrywałem z Parku Żeromskiego, przy szpitalu Żeromskiego. Tam jest Centrum Krwiodawstwa. Oddaję krew, osocze regularnie, staram się przynajmniej regularnie oddawać, jak tylko zdrowie pozwala. No a dzisiaj przyszła, pochwalę się, nominacja do osobo-, osobistości roku w kategorii Działalność charytatywna i społeczna. Jak ktoś zechce, może wejść na profil Gazety Krakowskiej. Tam powinny być informacje co i jak. Idę teraz, idziemy teraz ze szczurem pod, dę, pod dęba na środku Lasku Łęgowskiego i sobie tam rozczapkamy tę oto książkę, zobaczymy, z czym to się je. Dąb szypułkowy jest. Oto on. Wielkie bydle. Kawał drzewa. Naprawdę wielki środek Lasku Łęgowskiego. Szczurek puszczony, niech sobie tutaj na ścieżce pohasa. A my tutaj spróbujemy rozpakować książkę. Nie wiem, czy się uda jedną ręką. Może jednak się uda. Zobaczymy. I sprawdzimy, co tam w niej, co tam w niej jest. No jest, nie uda się jedną ręką. Do zobaczenia za chwilkę. Książka rozpakowana. Paprochy w śmietniku. I o, ale pachnie nowością. O, kolejna książka do kolekcji. Kolejna książka wydawnictwa Oficyna Mu-, o, Multico. Piotr Łakomy, Anna Kwaśna, Jacek Piętka, Tadeusz Kowalski, Atlas hub i grzybów nadrzewnych. Pierwszy raz tutaj razem z wami ją otwieram. Jak widzę, dość dobrze opisana już jest tutaj na wstępie. Spis treści ładnie zrobiony. No, już mi się podoba. Już mi się podoba. Chociażby ze względu na to, że są zdjęcia bardzo ładnie zrobione, wyraźne. Opisy, co, gdzie, jak. No, będzie się w co wgłębiać, będzie co czytać. Będzie blaszkowiec drobnozarodnikowy. Jeszcze nie spotkałem w życiu, no ale może kiedyś.
Dobra, zatrzymamy się na nim. Szybko rzucimy okiem na opis. No, będzie pan zadowolony, jak to mówią mechanicy. Bierzemy. O, czaga. O! Pomarańczowy błyszczący. Ciekawe, ciekawe. Powłoczniczek gładki. Jejku, ile tego jest. Skórnik aksamitny. Można pomylić z wrośniakiem różnobarwnym, jakby tak. No dobra. Pierwszy, pierwsze, co się rzuciło w oczy, to zwięzły. <coughs> Przepraszam za kaszel. Dość dobrze zrobiony opis. Krótko, zwięźlej na temat. I co najważniejsze, bardzo wyraźne zdjęcia, co w identyfikacji grzybów jest naprawdę ważne. Bez zbędnych jakichś udziwnień i niepotrzebnych danych. No, jestem zadowolony z tego zakupu. Zaraz sobie może będziemy, jak będziemy wracać, może coś się znajdzie, jakiegoś grzyba i zobaczymy, czy zdjęcie na przykład o żylaka promienistego oddaje to, co w naturze. Błyskoporek promienisty. Grzyb już pokazywany na kanale, a tutaj jest znak w książce i w naturze. Podobne? No jak dwie krople wody. Toczka w toczkę. No będzie zabawa. Spróbujemy teraz znaleźć coś innego. I też zobaczyć, czy zdjęcia z książki oddają to, co w rzeczywistości. Niewiele pod tą warstwą śniegu widać, ale jest kolejny grzybek, który można sobie, szczurku, przesuń się, sprawdzić, czy jest podobny do książkowego żylak promienisty.
I tutaj w naturze, jak widać, książka się nie myli. No i lecimy dalej. Zaczyna wszystko topnieć. Temperatura dodatnia śniegu. Śnieg znika. Ja też znikam ze szczurkiem. Lecimy do domu. Napić się ciepłej herbatki i się leczyć, bo choróbsko, jak słyszycie, jakieś dopadło, a więcej na L cztery już mi się niestety nie chce siedzieć. Trzeba coś porobić. Także tak, ja już się będę z wami żegnał. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania. Dzisiaj taki luźny, bardziej prywatny odcinek. No bo cóż tutaj pokazywać, jak niestety albo stety śniegu nasypało. Szczura się wyprowadziło. Książkę rozpakowało. Serdecznie polecam do kupienia w Empiku. No i jak ktoś ma ochotę, to można zagłębić się w temat raz, że krwiodawstwa i samemu oddać krew, osocze, inne składniki. To nic nie boli, a można komuś pomóc. A dwa, jak ktoś by miał ochotę, może sobie poczytać, za co zostałem nominowany w kategorii Działalność charytatywna i społeczna Gazety Krakowskiej. Do zobaczenia, do usłyszenia. Linki odpowiednie w opis wrzucę. Cześć.